Niemcy zamierzały na masową skalę szkolić rosyjską armię przed dwa tysiące czternastym rokiem, aby budować wzajemne zaufanie i pokój. Przekaz brzmiał: naszym interesem w polityce bezpieczeństwa jest, by istniała nowoczesna rosyjska armia dobrze dowodzona. Rozum wrócił po aneksji Krymu, która zatrzymała kontrakt. Wrócił na krótko, bo ledwie rok później został ogłoszony Nord Stream dwa. Czy niemieckie elity są gotowe do rozliczenia się ze swojego fatalnego zauroczenia z Rosją? Dzień dobry Państwu, Polihistor dwa zero, Ernest Liszkiewicz, Bartek Gajos. Dzisiaj nasz zachodni sąsiad, ale oczywiście w kontekście rosyjskim, bo sporo się wydarzyło w ostatnich dniach. Trzy rzeczy. Trzy rzeczy, o których chcemy porozmawiać. Zaczniemy trochę o historii. Ukazał się ważny artykuł w tygodniku Spiegel, który pokazuje współpracę wojskową między Rosją a Niemcami przed kilkunastoma laty. Bardzo wiele fajnych, ciekawych smaczków. A potem trochę wrócimy do czasów bieżących i słynnego wywiadu Angeli Merkel, który ukazał się nie tak dawno, wzbudził ogromny ferment i zachęcam Państwa, żebyście zostawili z nami, bo wyjaśnimy, skąd ten ferment i kto jest jego autorem, skąd się to wszystko wzięło.
I dodajmy może, dodajmy może jako taki małe zachętę do Państwa, że ta wypowiedź została niestety zmanipulowana przez media.
Zgadnijcie Państwo, kto był odpowiedzialny za te drobne manipulacje, ale ten znak zapytania jakby rozstrzygniemy to wszystko trochę później. I jeszcze może kilka wątków dotyczących wielkiej gazowej rury, która kilka lat temu eksplodowała i co, z, jakie elementy związane z tą eksplozją dzisiaj są ważne, gdy próbujemy zrozumieć, w którą stronę zmierzają Niemcy, jeżeli chodzi o ich politykę wobec Rosji. Ale tak, zaczniemy od, od, od Spiegla, od artykułu, bo jest fantastyczny. To znaczy mamy tekst, który pokazuje bardzo szczegółowo współpracę wojskową między Niemcami a Rosją w latach mniej więcej dwa tysiące ósmym, czyli to jest moment rozpoczęcia reform wojskowych, reform całego systemu armii w Rosji za ministra Serdiukowa, aż do aneksji Krymu. Ja tylko powiem, że wiedziałem o tym, że Niemcy mieli budować centrum szkoleniowe w, w takiej miejscowości Mulino. Ta informacja była ogólnie dostępna, ale że miało być ich osiem i mieli trzydzieści tysięcy rosyjskich żołnierzy rocznie szkolić w najnowocześniejszym symulatorze, symulatorze działań wojennych, bo tak się Niemcy chwalą, tego nie wiedziałem.
No, ja nie wiedziałem, że to wszystko miało być gotowe na dwa tysiące dwudziesty rok, Erneście, więc tutaj ta koincydencja dat z tym, co wiemy, że się już wydarzyło, to znaczy pełnoskalową rosyjską agresją. Wydaje mi się, że będzie to bardzo ciekawy materiał później do historyków i łączenia tych wszystkich kropek, które się pojawiają, bo ja sobie przypomniałem taki wywiad generała Załużnego, czyli byłego szefa sztabu i głównodowodzącego armii ukraińskiej, który powiedział, że według niego, wedle jego danych, ta, te przygotowania do pełnoskalowej agresji rozpoczęły się pięć sześć lat wcześniej, niż ona nastąpiła, więc to jest absolutnie to wpisywane. No i ile to miało kosztować? No miliard euro. W to było uwikłana firma Rheinmetall, która dzisiaj stara się, staramy się ją chyba wszyscy, powiedziałbym, zmobilizować do tego, by zaczęła produkować rzeczy dla armii ukraińskiej, no ale w to wszystko byli umaczani, użyję tego słowa, bo myślę, że ono tutaj bardzo dobrze akurat pasuje, najważniejsi niemieccy politycy, to znaczy kiedy ja czytam Thomasa de Maizière, czyli ministra obrony narodowej Niemiec, który mówi w dwa tysiące jedenastym roku, że cytuję, mamy strategiczne zainteresowanie w istnieniu nowoczesnej, dobrze dowodzonej rosyjskiej armii, no to te słowa, Erneście, bardzo źle się zestarzały.
A ja przypomnę ci, że mieliśmy taki odcinek, w którym analizując jakieś tam elementy amerykańsko-niemieckich relacji dotyczących Rosji, pojawił się taki moment, w którym Niemcy obawiali się dostarczać do Ukrainy czołgów Leopardów, bo jakby to wyglądało, gdyby te niemieckie czołgi, przez Ukraińców prowadzone, ewentualnie nacierały na Rosjan, prawda? Jakież by to skojarzenia budziło? A tymczasem rok po sławnym wystąpieniu w Nomen Omen Monachium Putina, bardzo koncyliacyjnym, zachęcam do obejrzenia, żeby Państwo zrozumieli, jakie było nastawienie Władimira Władimirowicza do Zachodu już wówczas, dokładnie w roku, w którym mamy wojnę rosyjsko-gruzińską, bez problemów Niemcy nie widzą żadnego kłopotu w tym, aby dziesiątki tysięcy rosyjskich żołnierzy szkolić i, uwaga, bo ma to gwarantować pokój. No jak czyta się tego rodzaju argumentację, no to można zawsze, ja rozumiem tych, którzy uważają, że to jest jakiś rodzaj fasady i chodzi, chodzi tak naprawdę o parę rubelków czy parę euro, które za tym stało, ale moim zdaniem jest coś głębszego w tym, że gdzieś głęboko w, w korzeniach ostpolitik niemieckiej, podejścia do Rosji, gdzieś ta naiwność jest tak głęboko gdzieś zakorzeniona, że ci ludzie być może naprawdę wierzyli w te głupoty, o których dzisiaj czytamy. To znaczy, że to coś, czyli że szkolenie rosyjskiego żołnierza na taką skalę, co więcej, tam jeszcze jest taki fajny moment, w którym ma być wymiana oficerów w sztabie generalnym, mają się wzajemnie informować, że to ma, że będziemy tak otwarci dla, przejrzyści dla Rosjan, że to zbuduje zaufanie wzajemne i oto będziemy takim, taką kotwicą dla całego świata, na którym będziemy trzymać pokój międzynarodowy. Czytamy to dzisiaj jakby z niedowierzaniem, ale to nie jest dowcip. Jest w tym coś rzeczywiście, co jest dla mnie trudne do wyjaśnienia. Może nasi widzowie, może państwo, którzy lepiej znacie Niemców, mieszkacie tam albo macie większe doświadczenie, pomożecie nam zrozumieć ten, ten fenomen.
Tak.
O tym książki napisano, ale ja i tak mam wciąż kłopot ze zrozumieniem tak nieracjonalnego podejścia narodu, którego uważany jest za wzór racjonalizmu, prawda?
To znaczy ja podchodzę, powiem ci do tego, to znaczy ja kupuję tę wersję, że to mogło być rzeczywiście tak naiwne i w tym coś rzeczywiście jest, natomiast moim zdaniem ta naiwność jest pomieszana z takim podejściem starszego nauczyciela, którym Niemcy się czuli, moim zdaniem w tej relacji, którzy uważali, że oni mają wszystko pod kontrolą i jednak będą w stanie wyprowadzić Rosjan na dobrą drogę. Bo rzeczywiście ta wymiana tymi oficerami, to znaczy oficer, oficer rosyjski miał być w sztabie chyba generalnym niemieckiej armii, jeśli dobrze pamiętam, i vice versa, to znaczy oficer niemiecki w, w sztabie rosyjskiej armii. Tak to, proszę Państwa, jest określane w dokumentach oficjalnych jako budowanie zaufania, to znaczy ta transparencja ma budować to zaufanie. To wygląda tym śmieszniej, że byłbym w stanie uwierzyć i jakoś powiedziałbym częściowo rozgrzeszyć Niemców, tak proszę Państwa, słyszycie to z moich ust, częściowo rozgrzeszyć Niemców, jeśli by się to wydarzyło przed dwa tysiące ósmym rokiem.
Ale to się dzieje wszystko po Gruzji, to się dzieje wszystko po tym, co powiedział Władimir Putin i to się dzieje w, w, w momencie, kiedy właśnie rusza ta reforma wojsk rosyjskich i ewidentnie widać jednoznaczną perspektywę, tylko że to też się dzieje, Erneście, w kontekście po części resetu amerykańsko-rosyjskiego i to się dzieje w momencie, kiedy mamy Dmitrija Miedwiediewa, znaczy to się zaczyna, kiedy mamy Dmitrija Miedwiediewa, prawda? I wtedy mamy takie wielkie poczucie w Europie, że być może ten Miedwiediew to będzie tym człowiekiem, który przestanie, jaką prowadził Władimir Putin, to nie jest człowiek z służb. Ja sobie przypominam taką wypowiedź Wolfganga Ischingera, czyli jednego z niemieckich dyplomatów bardzo wpływowego i człowieka, który był też zaangażowany w ten niemiecko-rosyjski dialog, który komentując wystąpienie Putina w Monachium powiedział, że z jego perspektywy on odbierał wówczas to wystąpienie, że Putin właśnie w tym momencie odchodzi, przestaje być prezydentem i musiał po prostu sobie trochę pary z ust upuścić. To znaczy wyrzucił, co mu leżało na wątrobie, ale konsekwencji politycznych z tego żadnych nie będzie. No były. I to bardzo poważne.
Tak, trzeba się bić w piersi. Rzeczywiście nie tylko Niemcy wpadli wtedy w tę pułapkę końca autorytaryzmu i początku rosyjskiego liberalizmu za Miedwiediewa. To prawda. Też, żeby trochę uspokoić, nie, nie można popadać w taką paranoję, że dzisiaj mamy wojnę, to już szesnaście lat temu to, co Rosjanie proponowali, miało prowadzić do tej wojny, którą dzisiaj obserwujemy. Nie, miało wzmacniać ich potencjał wojskowy, ale na pewno z perspektywy rosyjskiej nie, nie miało gwarantować pokoju, tylko miało poprawiać ich pozycję negocjacyjną w razie potencjalnych napięć czy, czy, czy innego rodzaju turbulencji, które mogłyby nastąpić. Więc to oni przygotowywali sobie grunt pod coś, nie wiadomo co dokładnie co będzie. Natomiast Niemcy ten grunt sobie sami spod nóg usuwali. Jeden fragment mnie rozczulił, muszę go zacytować, zanim przejdziemy do kolejnego elementu, bo po prostu yy, yy, on też sporo mówi, znaczy w jaki sposób Rosjanie jednak potrafią wygrywać te takie ciekawe emocje, które są w, gdzieś tam w, w, głęboko w niektórych Niemców zakorzenione.
Bardzo prosimy.
Otóż atasze niemiecki, który jest cytowany w tym artykule, Joachim Bruns, relacjonuje swój pobyt w Akademii Sztabu Generalnego Rosyjskiej, gdzie miał szkolenie i mówi tak, że w żadnym europejskim kraju nie spotkałem się z tak małymi resentymentami i tak wielką sympatią wobec Niemców jak w Rosji. Proszę sobie wyobrazić, to jest ode mnie, uwaga, cytuję, w stołówce nalewano mi barszcz z samego dna. I no, to pokazuje po stronie rosyjskiej, aby wywołać taki efekt, znaczy barszcz z samego dnia, z samego dna, z odrobiną ziemniaków, prawda, może jakiegoś mięsiwa i żeby pozyskać serce niemieckiego oficera. No jest to kuriozalne, natomiast nieprzypadkowo to w tym artykule jest, bo myślę, że dziennikarze chcieli też trochę przez ten komediowy aspekt podkreślić, że gdzieś tutaj się, coś to się wymyka racjonalnej ocenie po prostu. Nie? Oczekujemy od, od oficerów trochę innego podejścia, nie tego rodzaju komentarzy. Dobra, ale jedziemy teraz do Angeli Merkel, bo na ten temat ty masz sporo do powiedzenia, nie?
Tak, bo wpisujemy to wszystko, to znaczy myślę, że warto ten artykuł wpisać w taką toczącą się bardzo powoli i bardzo opornie dyskusji w samych Niemczech dotyczącą tego, jak podejść do tej ostpolitik, czyli polityki wobec Rosji, jak ją rozliczyć. No przynajmniej ja ten artykuł tak odbieram.
A całkiem niedawno właśnie Angela Merkel, była kanclerz Niemiec, udzieliła wywiadu węgierskim mediom opozycyjnym i tenże wywiad odbił się w polskich mediach szerokim echem, bowiem jak relacjonowali, relacjonowało wiele mediów, Angela Merkel miała obwinić państwa bałtyckie i Polskę, obarczyć odpowiedzialnością za pełnoskalową rosyjską agresję. No to może posłuchajmy oryginału tego wywiadu i posłuchajmy, co Angela Merkel powiedziała tak naprawdę w tym wywiadzie.
Na posiedzeniu Rady Europejskiej, to było już w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, miałam wrażenie, że Putin przestał traktować porozumienie mińskie poważnie.
Az Európai Tanácsban már kétezer-huszonegyben is felmerült ez a kérdés. Júniusban úgy éreztem, hogy Putyin már nem veszi komolyan a minszki megállapodást.
Dlatego chciałam nowego formatu, wówczas wspólnie z prezydentem Macronem, żebyśmy rozmawiali z Putinem bezpośrednio jako Unia Europejska i to nie spotkało się z poparciem części państw.
Ezért új formátumot akartam, akkor még Macron elnökkel együtt, hogy az Európai Unió közvetlenül tárgyaljon Putyinnal. Ezt néhányan nem támogatták, főleg a balti államok, de Lengyelország is ellenezte, mert attól tartottak, hogy nem tudunk kialakítani közös politikát Oroszországgal szemben.
Przede wszystkim sprzeciwiały się temu państwa bałtyckie, ale także Polska, ponieważ obawiały się, że nie będziemy mieć wspólnej polityki wobec Rosji.
Az én véleményem az volt, hogy közös politikát kell kidolgoznunk.
Moim zdaniem powinniśmy właśnie wtedy pracować nad tym, by taką wspólną politykę stworzyć.
Minden esetre ez nem valósult meg. Aztán távoztam a hivatalomból, és megkezdődött Putyin háborúja.
W każdym razie do tego nie doszło. A potem odeszłam ze stanowiska i wkrótce rozpoczęła się agresja Putina.
Ma már nem tudjuk megmondani, hogy mi lett volna, ha. Most megváltoztak az idők.
Dziś nie da się już ustalić, co by było gdyby.
Most meg kell néznünk, hogyan tudjuk a lehető legjobban alkalmassá tenni magunkat a békére.
Czasy się zmieniły i teraz musimy się zastanowić, jak możemy, na ile to możliwe, uczynić się zdolnymi do utrzymania pokoju, pokazując realne odstraszanie, a jednocześnie wspierając Ukrainę.
Azzal, hogy valódi elrettentő erőt képviselünk. És egyúttal támogatjuk Ukrajnát.
No więc Angela Merkel jedyne co powiedziała to to, że ona czuła już latem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, że ten dialog w formacie mińskim jest martwy i ona starała się zaproponować nowy format prezydentowi Putinowi, format, którym dyskutantem po naszej stronie, powiedziałbym tej zachodniej, miała być Unia Europejska. I jedyna rola, jaką tutaj państwa bałtyckie i Polska odegrały, było to, że chciały zablokować ten dialog, bo Unię Europejską, tak rozumiem intencję Angeli Merkel, mieli, miała w zasadzie reprezentować ona, czyli kanclerz Niemiec i prezydent Francji. Innymi słowy, dwa te kraje miały prowadzić politykę i ten cały dialog z samą Rosją i nie ma tutaj w zasadzie ani słowa na temat tego, że to Polska i państwa bałtyckie są odpowiedzialne za, za tę wojnę. No ale Instytut Monitorowania Mediów prześledził w ogóle, skąd się wzięła ta historia i kto, przepraszam, przekręcił tę całą opowieść. No otóż oni zidentyfikowali, że pierwszy raz taki nagłówek i taka teza i taka manipulacja tego wywiadu Angeli Merkel pojawiła się na portalu deutsch kropka news prawda kropka com. No prawdę kojarzymy z Sowietami, myślę, że wszystkim Państwu się z Sowietami kojarzy prawda pisana przez V. No i potem kolejne media i zidentyfikowane jako siejące rosyjską dezinformację przeżyły, przeżyły ten zmanipulowany wywiad. No dlaczego? Dla, dlaczego? No dlatego, że te skomplikowane, przynajmniej na pewno na tle podejścia do Rosji, relacje z wschodniej flanki NATO, bym to szeroko tego określił, a samych Niemiec, są przez Rosjan instrumentalizowane i będą wykorzystywane przez rosyjską dezinformację. A moim zdaniem Niemcy mają bardzo dużo za uszami w tej sprawie, co zresztą z Ernestem pokazaliśmy i nie musimy sobie tutaj naprawdę dopisywać żadnych historii, żeby dyskutować o rzeczach poważnych.
Tak, to jest ważne, ważna informacja, dlatego że dobrze jest mieć świadomość tego, że nasze polsko-niemieckie niesnaski na różnym poziomie są znane na zewnątrz. To nie jest żadna tajemnica dla nikogo. Rosyjska propaganda i każda propaganda operuje na emocjach społecznych, więc jeżeli widzimy, że, czy widzi, że w jakichś relacjach poziom emocji jest wysoki, wie, że ma tam takie przełączniki, które może uruchamiać, aby podsycać napięcie, podsycać emocje, dolewać oliwy do ognia. To samo Rosjanie robią, jeżeli chodzi o polsko-ukraińskie relacje i to jest tutaj też jest polsko-niemieckie. Wyczuli pewien moment, usłyszeli, proszę zwrócić uwagę, to naprawdę trzeba do dużej intuicji i pewnego namysłu, żeby z tych kilku słów Angeli Merkel sporządzić taki sfabrykowany przekaz, który będzie bardzo dobrze odpowiadał na pewną emocję polską, to znaczy proszę, tak, kolejny, kolejny dowód na, na fatalne błędy Angeli Merkel. I jednocześnie, ponieważ w końcu dojdzie do tego, że jest to zmanipulowane i sfabrykowane, ale stracimy widok źródła, powstanie wrażenie, że to jest wyłącznie polska debata i że to my jesteśmy jakimiś obsesjonatami, którzy nie potrafią, nie rozumieją wypowiadanych słów. Na szczęście w Polsce sporo poważnych osób po obu stronach polity- sceny politycznej zauważyło to i wskazało, żebyśmy nie wpadali w tę pułapkę, że trzeba odsłuchać precyzyjnie słowa Angeli Merkel i nie chodzi o to, żeby popadać w entuzjazm na temat jej polityki, ale żeby zrozum- albo oceniać to jakby realnie, na bazie tego, co robiła, co mówiła, a nie sfabrykowanych słów. I to jest ważne ostrzeżenie dla nas, abyśmy pewną uwagą obserwowali tego rodzaju komentarze i jeżeli to możliwe, po prostu sięgnęli do źródła albo poczekali chwilę, aż ta fala pierwsza emocji się rozejdzie i zobaczy, i wtedy popatrzyli, co rzeczywiście się, zda- się zdarzyło.
No i na koniec mamy sprawę aresztowanego Ukraińca Wołodymyra Rzet, który został zatrzymany na podstawie europejskiego nakazu aresztowania. Przebywa w polskim areszcie. No i mamy dyskusję w, w naszym kraju, co powinniśmy, co powinniśmy tutaj zrobić. No i, i ja sądzę, że z tych naszych wypowiedzi, z tych piętnastu minut naszej rozmowy z Ernestem, Państwo jak widzicie, nie wiem, czy to jest twój wniosek, Erneście, ale na pewno mój, to znaczy Niemcy w kwestii rozliczania się z Nord Stream moim zdaniem nie są wiarygodni i to jest przesłanka do tego, żeby pana Wołodymyra, niezależnie od tego, czy on rzeczywiście wysadził Nord Stream dwa, bo to też nie jest potwierdzone, to też nie jest pewne, to czy się postępowanie, czy nie. No ja bym tu był bardzo powściągliwy z wydawaniem Wołodymyra Rzeta.
Znaczy wiesz, tu, tu, tu w ogóle warto zastanowić się nad tym, nad charakterem obiektu, którym był Nord Stream dwa, spojrzeć na to prawnie. Znaczy, czy jeżeli rzeczywiście w imieniu sił ukraińskich dokonywał tego czynu, czy nie był to uprawniony cel wojskowy w przypadku agresji. Moim zdaniem status takiej infrastruktury prawny w momencie wojny się zmienia. Nie jestem prawnikiem, ale uważam, że tu mamy zasadę jakby zmieniających się okoliczności, które pozwalają nam jako ofierze, nie mówię Polakom, ale Ukraińcom, jako ofierze napaści, odwoływać się do wszelkich środków, które zminimalizują czy zniwelują możliwości prowadzenia działań wojennych, a tu chodzi o pozbycie Pozbawienie Rosji miliardów euro. Ale mamy też inne pytanie, które Sławomir Dębski wrzucił do sieci, czyli generalnie jakby zdolność niemieckiego państwa do uczciwego osądzenia pana Wołodymyra w tej sytuacji, w której nie widzimy, że nie są zdolni Niemcy do jakby racjonalnej oceny swoich działań związanych z Nord Streamem dwa. Bo z jednej strony mamy tą historię, która się zakończyła szczęśliwie, czyli zakończenia współpracy wojskowej, tej takiej zaawansowanej po aneksji Krymu. Ale przypomnę, rok po aneksji Krymu jest ogłoszenie, że rozpoczynamy budowę drugiej nitki Nord Streamu. I co? Czyli dokładnie ten sam mechanizm. Czyli tam wcześniej mieliśmy wspólne szkolenie wojska, rosyjskich wojsk będzie budowało pokój i zaufanie, a tu mamy wielką rurę, która ma otoczyć państwa Europy Środkowej, ma zneutralizować trans-, tranzyt przez Ukrainę potencjalnie. No w imieniu też, oczywiście Niemcy tutaj są to na sztandarach mieli w imieniu bezpieczeństwa energetycznego Europy, którą sobie definiowali tak jak chcieli. Więc w tej sytuacji moim zdaniem oddanie w ręce niemieckiego wymiaru sprawiedliwości pana Wołodymyra no, budzi moje duże wątpliwości na różnych poziomach, i prawnym, i powiedziałbym etycznym. Ale mówimy o tym dlatego, że splatają się te wszystkie wątki w tych trzech sprawach, to znaczy zdolności do przyznania się do, do poważnych błędów politycznych w przeszłości, wyciągania z nich wniosków też dzisiaj, nawet na tym mikropoziomie odpowiedzialności za to, co się zdarzyło na Morzu Bałtyckim. I to jest coś, co dla, myślę, dla polskich elit politycznych, bez względu na proweniencję, będzie pewnym jakby testem, jakby dla, jeżeli chodzi o zdolność państwa niemieckiego i niemieckich elit do pozbycia się tych, tych, tych fatalnych uczuć i myślenia bardziej w kategoriach interesu europejskiego, a nie partykularnego niemieckiego, jeszcze przez pryzmat tych tradycyjnych, historycznych, bliskich relacji z Moskwą. No to jest ważne, bo jeżeli do czegoś dojdzie w Rosji, a na pewno do czegoś dojdzie, no, jeżeli nie jutro, to za pięć, za dziesięć lat, to dobrze by było wiedzieć, że mam, z jakim partnerem mam do czynienia za naszą zachodnią granicą.
Ja tylko na koniec dodam, że ja nie słyszałem, żeby toczyło się jakieś postępowanie w Niemczech w sprawie Gerharda Schrödera i to powinno, myślę, służyć za bardzo, do, bardzo dobrą puentę do tej wypowiedzi Ernesta.
To prawda, to prawda.
My w tym momencie stawiamy kropkę, ale zapytamy...
Mogę jeszcze, mogę jeszcze jedną rzecz, no bo powiedziałeś, że tło dzisiaj mam lepsze, więc ja, proszę Państwa, niestety to tylko epizod.
No, no dawaj, dawaj, dawaj.
Jestem akurat u moich rodziców w moich rodzinnych Kielcach. Udostępnili mi pokój gościnny, za co im bardzo dziękuję. Natomiast niestety tylko jednorazowo, więc będę musiał wrócić do swojego smutnego biura i nadawać stamtąd na kolejne odcinki. Także przykro mi, Bartku, ale tylko jeden raz stąd.
Żałujemy, no ale może w takim razie, nie wiem, jakaś filia Mieroszewskiego w Kielcach. Ale na koniec chciałem Państwa zapytać jeszcze o jedną rzecz, bo w sumie tak mi to Ernest nasunął, to znaczy, co Państwo uważacie? Czy państwo polskie powinno wydać Wołodymyra Rzet, czy też nie? I dlaczego Państwo tak uważacie? To znaczy, jeśli ktoś uważa, że tak, no to będziemy bardzo wdzięczni za uzasadnienie tych wypowiedzi, a jeśli ktoś uważa, że nie, to też to uzasadnienie bardzo chętnie się z tym zapoznamy i to przeczytamy. I tym przydługim końcem kończymy ten odcinek. Widzimy się w czwartek o godzinie osiemnastej. Bardzo Państwu dziękujemy, że jesteście z nami. Pobiliśmy rekordy. Pierwszy odcinek Polihistora w historii przekroczył sto tysięcy wyświetleń. Bardzo się z tego cieszymy. Mamy nadzieję, że będziecie dalej Państwo z nami. No i do zobaczenia w czwartek o osiemnastej.
Do widzenia.
Do widzenia.